Hello, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jackowski, a to i zapowiadany odcinek z Apexa i gram z Foxym.
Ahoj. W moim odcinku też będzie, tylko na kamerce i nowym mikrofonem, fajnie.
Ach chuj. No fajnie, Foxy ma nowy mikrofon. Ja przy okazji pokażę moje standardy. Po co?
<laughs> Standardy.
Ale serio, jest tutaj standardy i, mo i można się pochwalić, ile się ma killi. Jezus Maria, ja nie wiem, jak ja cicho mam być. Ciągle mi ktoś wbija do pokoju i, i mówi, że mam być cicho. Jezu, jak ja mam cicho gadać, tak żeby nikt mnie nie słyszał?
Eee, Zbliżli się do mikrofonu, co mówicie.
Człowieku, ja jestem obok mikrofonu, jeżeli się jeszcze trochę przybliżę, to ja za chwilę będę miał go w gardle.
To ten problem.
Naprawdę. Naprawdę, człowieku. Dobra.
I my ci mordować.
Mm. Jo. Oczywiście. Z tobą zawsze. No prawda, ciągle.
Żadne medyka.
To weź medyka. Może i to nie jest to samo co w T F-ie, ale ma miej medyka. Miej.
Czemu ty... Czemu on się stał się skałą? No kurde.
No bo ma kamienne serce.
I sobie czapkę jest skała. Ma polu kamień serca, tak mówiłeś?
Człowieku, on jest robotem. Ja mam jak zwykle wszystko wyciszone, bo ciebie zagłusza. Słuchaj, ty lecisz tutaj na prawo, a ja tutaj na te drzwi. Dawaj.
Za późno.
Foxy. Foxy, halo. Pomocy.
Ja poszłem prawo!
Ale nie to prawo.
Sorry.
Jakie ty prawo idziesz?
Tam na górze nie było broni.
Nie idź tam! To teraz masz broń. Bierz, szybko, bo mamy tu od razu kolejnego. Mamy tu od razu kolejnego, we dwóch chyba razem sobie damy radę. Gdzie jesteś? A tu. Fuck. Tam jest typo. Dawaj, biegniemy. Dawaj, blisko.
Jest za dużo ich jest.
Nie. On miał...
Ja nie mam czym walczyć, że ama nie mam. Ama nie zabrałem.
Aha. No nic.
Nie, ja wystrzeliłem całe ammo, jakie mi zostało.
Aha.
To...
To była chwila, ja już leżałem na ziemi, nawet nie wiedziałem od czego.
No. Zaatakował cię. No.
Sonic na sterydach.
Tutaj polecimy jeszcze raz.
Okej, zobaczymy, czy się tym razem wykrwawimy. Czy może przeciwnicy? <laughs> Dobra.
<laughs> Twoje teksty są za to za dobre.
Dobra, ja już tam lecę, dawaj ty też.
Czemu się odłączyłeś ode mnie?
No bo ja wiem, gdzie lecimy.
Shit. Uwaga.
Fox, ja tobie broń wyrzuciłem.
Nie mam. A ja zobaczyłem już cel. No, okej.
Smuga.
A tam jest.
Biegniemy za nim.
No i trzeba pilnować.
Uwaga! Foxy, co ty robisz?
Ja... Ja chciałem go wykończyć. Okej.
Słuchaj, ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. Mam mało H P.
Nie ma tam nikogo.
Nie ma tam nikogo. O, popatrz na moją postać. Wyobraź sobie, że ona płacze. Ty nie wiesz, że ona płacze, bo nie widać jej oczu.
Tym.
Widzisz, jakie to głębokie? W ogóle co to było na moim zdjęciu, nie? Yy, kluk leży trupem, a u ciebie normalnie sobie ćwierć. <laughs>
A, bo ja zastanawiam, e, czemu nie lecisz? A, ja jestem dowódcą.
No dokładnie. I nagle ktoś wbija na Discorda, nie?
Ja od niego trochę się źle się czuję, mu tak mówi takimi tekstami.
Nie wiem. Wiem tylko jedno, trzeba tu dużo pułapek zrobić.
Nie żadnie, no panie!
Przepraszam, nie chciałem. Ej, ktoś tu jest, na pewno, bo są drzwi otwarte. A nie, dobra, nie, nie, są zamknięte, sorry. Ja jestem ślepy i nie zauważam. Uważajcie, mamy nowego lidera zabójstwa, okej. Nagle się okazuje, że ten nowy lider zabójstwa nazywa się Zenek, nie? Czyli...
No nie, będę znowu ktoś dojdzie i nas zabije od razu.
Serio?
I idźmy tracić te peczki.
Ja, ja, ja już wiem, dlaczego my nie mamy flagów, bo ty myślisz, a może ktoś tu przyjdzie, nas zabije.
Nie wiem.
Pra- prawie zastrzeliłem Malwina.
<laughs> Zastrzeliłem Malwina. Jakiego Malwina?
No tego bota tutaj.
Ja nie wiem, co to jest Malwin.
No tego bota tutaj.
A, Malwin.
Nie bij biednego Malwina, on, on, on sobie śpi. Malwin ma skopa. Ale się biedak rozłożył. Ej, pamiętasz, my ostatnio tutaj umarliśmy, chodź.
Kurde, pieprzony sonar w głowie.
To ciebie głowa musi boleć. No gdzie oni są, halo?
Kurde, no.
Czy tylko my dwaj tutaj gramy?
Tak.
A co się tam mordują, a my o tym nie wiemy. Bo ty zawsze idziesz ode mnie daleko, ja biegnę tu niższa.
Jak ja stoję... Stoję obok ciebie.
Możemy się nie... A ty zawsze idziesz daleko gdzieś.
Ale ja obok ciebie stoję.
Plecy, plecy.
Jakie plecy? Gdzie? Nie plecy. Tutaj na, na dachu typo gdzieś siedzi chyba.
Tutaj.
A. Gdzie oni są? Nie widzę ich. Ja ich nie widzę, gdzie oni są?
Nie, to jest fake. To był fake jakiś.
Już nie ma fejka.
Kill.
Wow, dwóch do mnie naparza, wow.
Uciekaj, uciekaj.
Okej. To ja sobie tym razem pogram.
Jeśli tak coś lat.
Hmm. Aha, fajnie. Ona u mnie przez chwilę nie miała tego skauta i ładowała w powietrze. <laughs>
Bo ona to po prostu to ładuje. Rzuca sobie i no.
Powietrze jest najlepszym przyjacielem człowieka. <laughs>
Nie.
Okej, no to odbiorę ci powietrze.
Gdzie tra...
Widzisz, bez powietrza nie potrafisz żyć.
O.
<laughs> Oznaczam tobie, gdzie będą wrogowie między innymi, nie? Dobra. O, chyba dobrze tobie oznaczyłem. Tam są wrogowie.
Zabij.
Wstawaj! Nie ma mi tu umierania. Chodź, szybko, mam apteczkę dla ciebie, chodź.
Kurde, uratowani.
Tak, uratowałem twój tyłek. On był taki...
Mało.
Powiem tobie, gdzie, gdzie są przeciwnicy. Hmm, dobra, wait, gdzie teraz lądować? A, dobra.
Masz kurde jetpack.
Jest typo! Obity, martwy. Już po nim.
Nie zabiję go. Kurde.
Jezus Maria, jak ja rzucam tym granatem. Szybko wchodź tam, bo oni się tam lecą. Fuck.